A tutaj przedstawiam Wam przepiękny amulet z ametystu. Kochani, już od wieków uważano, że ametyst pomaga usunąć negatywne energie w przestrzeni, pomaga uwolnić się od wszelkich uzależnień, w tym uzależnień od alkoholu. Tworzono kiedyś ametystowe puchary, które właśnie wspierały ludzi, żeby nie upijali się. Ametyst, kochani, wzmacnia intuicję, zdolności parapsychiczne, przynosi bardzo dużo spokoju i transformuje negatywne myślenie, negatywne przekonania o sobie, o świecie w pozytywne wibracje. Kochani, jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was serdecznie do kontaktu na królowamocy33@gmail.com. Macie możliwość zamówienia takiego amuletu z ametystu. Wszystkiego dobrego dla Was, buziaczki i papa.